To proszę mi nie dawać głupich poleceń. Dlaczego znowu są równi i równiejsi do cholery? Zgodnie z konstytucją mam prawo być na każdym chodniku Rzeczpospolitej.
Bardzo dobrze, jasna sprawa. Jasna sprawa.
Wobec tego mam zamiar tu wejść.
Panią chodnik, chodnik, utrzymujemy chodnik cały czas. Powtarzam pani, chodnik. I będę powtarzał.
Ja dojdę tam, gdzie chcę dojść, a jeśli nie dojdę, to znowu kolejna miesię- kontrmiesięcznica jest dowodem na to, że służycie przestępcom i przepuszczacie obrzydliwców, a mnie zwykłą osobę nie chcecie wpuścić. Nie będę czekać, bo tam, gdzie chcę podejść, to teraz chcę podejść, a nie wtedy, kiedy panowie mi będą pozwalać.
Ale proszę panią,
Jak jeszcze pan raz chwyci mnie za ramię,
Interwencja jest w tej chwili. To proszę, to proszę, proszę nie opuszczać miejsca interwencji. Rozumie pani to?
właśnie, że będę opuszczać, bo taką mam wolę.
Rozumie pani to?
Jestem wolnym człowiekiem.
Ale w tej chwili jest interwencja, proszę pani.
Nie ma żadnej interwencji.
Nie, proszę pani, w tej chwili jest interwencja.
Pan sobie wyobraża interwencję.
Rozumie pani to?
Panie policjancie, jak go nie mam, to co mam okazać?
Pokazuje pani ten dokument. To proszę po prostu dać swoje dane.
Zapomniałam, panie.
Znamy panią, to nie będziemy panią legitymować, dobrze?
No i co? Chłopcy?